Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, dziś robimy naprawdę bardzo grubą akcję, ponieważ przygotujemy test sprawdzający dla Abry. Tak, pewnie zapytacie dlaczego, ale tu elvisoo może już wszystko chyba wyjaśnić, o co chodzi.
Oj, siemaneczko moi kochani, niech żyje Ameryka wam wszystkim, Ameryka jest potężna, naprawdę, Ameryka jest największą potęgą świata, to chyba każdy wie, niech żyje Ameryczka.
Siemano elvisoo. Niech żyje Ameryka. Dosłownie. Ej, stary, ty, ty, a dałbyś mi tarczę moją może w końcu? <laughs>
E, ono jest dla Ameryki, jak, jak powiedział, do tego nowa.
A, dobra, dobra, y, to, to niech tak będzie. Ja się oczywiście z tym gadzam, ale pierw Abra sam nawet chciał, no i to mówił nawet na odcinku Elvisa, że on chce jakiś, on chce, żeby było potwierdzone, że on tu należy, że chce jakiś test zrobić, więc słuchajcie.
Znaczy, stary, wiesz, jest, par, jest ogólnie już potwierdzonko, ale trzeba go sprawdzić tak bardziej, nie? Trzeba go sprawdzić.
Więc serio, dziś właśnie przygotujemy dla niego kilka zadanek. Myślę, że mogą być one dosyć trudne, ale jednak udowodnią to, że on chce należeć do gangu Ameryki i gościu, i że będzie właśnie tutaj chciał być na dłużej, więc ziom. Bo my nie jesteśmy w stu, tak dosłownie stu procentach pewni, czy, czy on czegoś nie kombinuje, co nie? Więc...
Znaczy, to jest tak, wiesz, to jest taka nie, niepewność, która tam już pewnie będzie, nie?
No tak, to już na zawsze pozostanie, bo wcześniej jednak był w tym innym gangu, a teraz dołącza, no więc y, my nie możemy mieć takiego sto procent, sto procent zaufania.
Naprawdę. W tym gorszym gangu, tak, w tym gorszym. Ej, stary, a wiesz, to jest śmieszne?
No.
Z tego co wiem od widzów, Macioch na każdym odcinku mówi: witamy w gangu Polski, czyli w tym lepszym gangu.
<laughs>
<laughs> Rozumiesz? Oni nie mają nic, nawet nie mają Ameryki już, rozumiesz?
O ja cię nie wierzę, stary, nie, skończ, skończ, skończ.
<laughs> Dobre, nie?
O nie, przecież co oni w tym gangu mają, no nie wiem.
Nic, nawet nie mają granic, rozumiesz to? Nawet nie mają płotu, rozumiesz to?
<laughs> Przecież nawet domki, które tam stoją, są przez nas zrobione.
Nie, stary, chodź, chodź teraz, pokażę naszą granicę jeszcze, okej?
Nie, nie.
Chodź, stary, chodź.
Dobra, wiesz co, aż trzeba się ubrać, bo jak się tam idzie, to jest oczywiście dużo bardziej niebezpiecznie niż po naszej stronie.
Tak, tam jest ogólnie przestępczość, więc tam się troszkę trzeba bać też, nie?
Mm. Poczekaj, ej, muszę sprawdzić, która zbrojka jest dobra. Ty, ta nie ma unbreak, ta mendingu, a ta ma. Okej, bo...
<laughs>
Poczekaj, dobra, już idę, już idę. Musiałem aż sprawdzić.
Stary, zobacz w ogóle, co Macioch zbudował.
Yy... Poczekaj, to, to widziałem, ale yy, zgadnijcie, co Macioch mógł zbudować. Napiszcie teraz w komentarzu. Yy, idziemy. Oczywiście teraz koniecznie zasubskrybujcie, bo, bo, bo jak zasubskrybujecie, no to wam to po prostu pokażę. A pamiętajcie, na sto tysięcy subów zakładam drugi kanał z codziennymi filmikami, a do tego będą jeszcze live'iki godzina dziewiętnasta zero zero i w sumie nadal są, nadal są teraz, więc ziomek, jak subujesz, to po prostu ich nie przegapisz, a na live'ikach no jest kozacko, więc serio, wbijamy się teraz tędy i...
<laughs> Gang polski jest silny, nie macie z nim szans, oni są potężni, oni mają wszystko.
<laughs> Stary, w, w, takim, w ramach takiego odwetu powinniśmy wybudować taką wieżę wielkości tutaj, wiesz, odtąd myślę, że tak, wiesz, jeszcze jakoś dotąd i też ją z obsa zrobić.
Zrobimy to, ale nie, my zrobimy z tego, a w środku, żeby było ładne, nie? Bo to tak brzydko.
<laughs> W ogóle kto wie, co tam jest, może się napisać, ale to jest...
Dobra.
Ale jak ktoś wie, to oczywiście pozdrawiam, dobra.
Trafiłem!
Dobra, elvisoo, stój w miejscu.
Okej, dobra, teraz jest ten strzał, od którego to wszystko zależy. Pyk, nie, oj, trafię, ej.
Jo! Zobacz! Ej, masz flagę Ameryki?
Ty, jakie to jest malutkie!
No właśnie, jaki słodziak!
Stary, jakie to jest słodkie! Poczekaj, dobra, żeby, wiesz, jak tu wbiją, żeby się zdziwili, to zróbmy im tak i tak.
Dobra!
Oj, elegancko, niech żyje oczywiście Ameryka. Y
Ej, stary, powiem ci, że nie. Bo to jest dla, dla naszego e, kraju wstyd, że mamy taką małą wieżę, stary, nie.
A w sumie fakt, fakt, my, u nas wszystko jest duże, więc...
Po, po prostu to zniszczmy i tyle, nie? A, a flagę wroga trzeba zutylizować, nie?
No, więc dobra, schodzimy sobie teraz na dół.
Dawaj.
Zobaczmy, co tu w ogóle jest, bo serio, to mnie aż ciekawi.
O, zobacz to! Zobacz to, gdzie jest nawet swojego takiego klubika małego, nie?
Poczekaj. Ty, oni tu mają jakieś zejście na dół, rozumiesz? Lol, ja tu nie...
Śmieszne, nie?
Ty, ale gdzie ty jesteś, Elviso?
Ja już to stary oglądałem na odcinku na swoim drugim kanale, ale sam fakt, że to jest takie śmieszne, że to biłem jeszcze raz, dawaj, byku. Chodź do mnie.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Poczekaj.
No, zejdź, zejdź ty, stary, zejdź.
<laughs> Poczekaj, a, muszę wbić... Ty, jak, ale...
Od wieży tylko można wbić, nie? Tylko tam jest wejście.
Od góry jest tylko wejście?
I ciekawe, ile ludzie tam wchodzą, nie? Naprawdę, jestem ciekaw, ile.
Ja, przecież oni nie są na tyle bogaci jak my, że oni sobie mogą tymi perełkami rzucać jak chcą.
Naprawdę, ja po prostu współczuję.
Lol, poczekaj, stary, trafiłem źle, ale mam jeszcze kilka perełek do, do dwudziestu razy sztuka, pamiętaj, to jest moje ulubione amerykańskie powiedzenie.
Subujcie kanał.
Mm. E, subujcie kanał, subujcie, bo inaczej przegapiacie codzienny filmik.
Subujcie kanał. Tak.
No i gościu, siemka.
O, siema! <laughs> Siema, agent, zobacz.
Ty, zniszczyłem jednego obsa i nie wiem co z nim.
Dajmy tu im wełnę, żeby, żeby im pokazać wszystko, nie? Zobacz, o.
Okej, poczekaj, tu coś mają w skrzynkach.
Fajna wełna. Zobacz, ile mają lawy, ile mają obsa!
<laughs> O kurde, ej, stary, tutaj autentycznie praktycznie nic nie ma.
<laughs> Maciuś! Nie, już jest, flaga Ameryki jest.
O, dobra, dobra. To, to od razu lepiej. Ja myślę, że to miejsce możemy opuścić i zabrać się na dobre za właśnie tutaj tworzenie jakichś zadań dla Abry, bo serio, musi, on musi jakoś udowodnić swoją amerykańskość, więc...
Bo to jest genialne. Tak, lecimy. Dobra, stary. Wiesz co? Koniec robienia sobie jaj z tego śmiesznego gangu, stary, lecimy, nie? Ale pierw teama.
Oni... I jeszcze zobacz, niektóre osoby mówią, że... Yy, że, że gang U S A jest taki słaby, że jest taki z, w ogóle najgorsza.
Chyba każdy widzi, jak jest.
<laughs> No nie, jak ktoś tego nie widzi, to okej, spoko, rozumiem. Może sobie uważać jak tam chce, ale iks de ziomek. <laughs> Dobra, wychodzimy tędy, yy, zamykamy drzwiczki i gdzie lecimy? Gdzie lecimy? Mm.
Ja bym, stary, wiesz co zrobił w centrum do niego tabliczki, nie?
A, ja nie, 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 ja jestem przeciwny tabliczkom, ja jestem za zrobieniem tutaj skrzyneczki, flag Ameryki, tabliczka dla Abry i książeczka wyjaśnienia, żeby on to mógł ze sobą wziąć.
Okej. Okay. Ze mną. Spoczko.
Więc dobra, schodzimy yy, sobie tutaj na dół. Oj, oj, zombiak, ty, ty chyba pomyliłeś kierunki, gdzie się wybrałeś, okej. Wyjaśniony jest oczywiście typeczek. Wbijamy tu na górę i szukamy jakichś książek, okej. Jest ta taka zwykła, jeszcze do tego musimy znaleźć chyba teraz tylko... Yy, Chyba jeszcze pióro. Poczekaj, jaki był crafting na to? Ej, nie pamiętam, ale y, weźmy sobie od razu tutaj ink sac.
A czy ja to mogę ska- ska- skraftować, nie?
Y, I jeszcze do tego piórko. Mamy jakieś piórko, stary?
Jest do gry wertę, zaraz po nie wbiję.
Okej, dobra, dobra, elegancko, to wtedy sobie to skraftujemy już na pewno, a w tym momencie macie właśnie niepowtarzalną okazję, żeby kanał zasubować. Serio, subujcie, bo na sto tysięcy subów nowy kanał. Okej, lecę tutaj właśnie do góry, cyk, cyk, cyk i zobaczmy, jaki jest crafting właśnie na tą książkę.
E, książka zwykła, obok e, ton ink z tego, ze Squida i obok jeszcze piórko.
Book.
Ja mogę zrobić jak chcesz, no ja mogę zrobić.
Okej. Dobra, ale jak tylko dasz piórko?
Ej stary, właśnie, i po co robić? Przecież są u nas w księgarni.
Eee, no stary, no to trzeba było tak od razu, to byśmy się nie zastanawiali, tylko lecieli, pyk, pyk, pyk i zrobione. E, więc dobra, stary, ja jestem w ogóle za tym, żeby nie dawać mu takich zadań, mm, wiesz, typu przynieś nam pięć diaksów i, i będzie git, udowodnisz tym coś. Nie, y, wkradnij się i coś zrób. Wbij gdzieś i coś zrób.
Dokładnie. Jedno T N T w domku Bobo, a dwa T N T na jego dachu.
<laughs> No ej, stary, nie no, bez przesady, wiesz czemu?
<laughs>
Przecież lepianka się rozwali cała.
Naprawdę, przecież to jest z błota i, ba i badyli, naprawdę.
<laughs> Dobra, ym, z-, y, nazwijmy tą w ogóle potem książkę jakoś zadania do wykonania. <laughs> O, elegancka nazwa będzie. Tylko jeszcze wbiję do magazynu na szybkości po skrzynkę.
Rymer.
I serio, jak, jak będę mieć już skrzyneczkę, to ziom, lecimy na grubo, bo zrobimy właśnie tutaj te zadanka, które Abra sobie wykona i będziemy wtedy mogli uznać, że on jest przyjęty tutaj do gangu U S A na dobre, więc ziom, poczekaj, gdzie tu jest jakaś...
To jest taki test spra- sprawnościowy, nie?
Yy...
S.
No to jest taki test, dobra, niebieska tabliczka, ej, taka będzie elegancka, bo się tak mega wyróżnia, tylko jeszcze skrzynkę bym wziął, chyba że masz jakąś.
Książka powinna być w skrzynce. Jest obok e, tego, skrzynki z drewnem.
Dobra, no to możesz jakąś wziąć skrzynkę od razu tam sobie do jakiej.
No jesteś w magazynie przecież, jesteś w magazynie.
Ale już wyszedłem, <laughs> nie chce mi się wracać.
Łe.
To jakąś tu mamy? Powiedz, ziomek, ja już polecę tutaj.
Dziewięć.
O, elegancko, to postaw ją gdzieś o tutaj. Cykson, oj, ja bym dał to, wiesz, tak ładnie na środku, ale chyba też będzie...
No jest.
Nie no, na wejściu jest. Dobra, zostawiamy. Yy, dajemy oczywiście Cykson, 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 stary. Wiesz co? Zrobimy teraz szybką misję, bo my tych, tych, tych wiesz, tych, tych dziwnych yy, ręczników takich, yy, to no nie wiem, nie będziemy craftować, co nie?
Musimy się pozbyć.
Musimy wbić kilka, chyba niestety wykraść, ale pierwsze zadanie będzie takie, żeby spalić to.
A po co nam, no? Znaczy spalić nie, ale bardziej zutylizować, nie?
Zutylizuj, zutylizuj, w dowolny sposób zutylizuj yy, i on to będzie musiał nam jakoś udowodnić, więc serio.
Tak. Dawaj, byczku.
Yy, zadania.
D- dla Abry.
A Bruni.
Okej, wykrzyknik, dobra, ziom. Lecimy teraz to szybko może ogarnąć, choć chyba zróbmy tak. Ja już to napiszę, zacznę się zastanawiać nad drugim, a ty szybko tam poleć kilka ogarnij, dobra?
Chodź ze mną.
Nie no, stary, ja już napiszę, będzie szybciej chyba, co nie?
Dobra, to pisz, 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 okej.
E, więc y, zróbmy to tak. Ja tutaj y, od razu przygotuję. Y, wi- witaj o, obywatelu. Mm, kurde, co tu można by mu dodać? Co tu by można było dodać, żeby właśnie on y, tu... Mm, dobra, napiszmy witaj obywatelu. W tej książce mm, znajdują się zadania, o, które musisz wykonać, aby udowodnić swoją amerykańskość.
Mam amerykańskość.
Amerykańskość. Okej, dobra. I takie coś zostawiamy. Za, na, następna strona. Okej, zróbmy tak, żeby każde zadanie znajdowało się na pojedynczej stronie, więc stary, jak tam ci idzie z tymi flagami, bo serio, chyba...
Mamy już e, dwa symbole wroga.
Dobra, dobra, no to jak niech ci tak idzie dalej. Myślę, że kilka ich wystarczy, wiesz, żeby nie było, że za dużo czy coś, po prostu zutylizować je i udowodnić, że zostały w jakiś sposób zniszczone. Więc ja to już sobie zapisuję tutaj. Jeden kropka. Zniszcz flagi, które zostały umieszczone w środku skrzynki.
Nie, ja bym to ujął z, z, czekaj, sorry, zutylizuj symbole wroga, byłoby prościej.
Z, o, zniszcz, poczekaj. Zni, zutylizuj, okej.
Zutylizuj.
Okay. Zuty... Nie wiem, jak to się pisze, tylko jest sprawdzę. Zutylizuj po prostu. Nie, <laughs> dobra, zniszcz, będzie łatwiej.
Zutylizować, zutylizować, tyle.
Zniszcz.
Zuty.
Z, tak po prostu zuty, okej.
Zuty.
Zutylizować flagi wroga, e, któ, które znaj, znajdują się w środku skrzynki.
Znaczy tam wiesz, my to gangu nawet my jakoś tam mega po polsku dobrze nie piszemy, nie?
Okej, pyk. I od razu wiesz, my, ja już tu zostawiłem, możesz je tam dołożyć sobie.
Mamy jeszcze tu coś.
Oj, poczekaj, ile tego? Dobra, ale stary, bo to nie będzie tylko w tej skrzyni, wiesz. Tutaj będą jeszcze różne itemy, to od razu przy, przy sobie to daj. E, bo jeszcze jakieś T N T-ki, wiesz, i tak dalej. My musimy tutaj mieć...
To ja wiem, bo T N T jest w piekarni.
Okej, T N T myślę, że będzie czymś grubym, bo serio, coś zrobić z T N T-kiem zawsze gruba akcja, która może być przypałowa, więc ja jestem za tym, żeby się na szybko tam tepnąć i zobaczyć właśnie, jakie miejsce. Ty, stary, jak już mówisz, że możesz przygotować T N T-ki, to ja polecę i obmyślę, jakie miejsce byłoby dla nich takie że aż ciężko byłoby to zniszczyć, ale ktoś by to po prostu musiał zrobić. Domek Bobo myślę, że tak średnio. No to nie jest dla niego...
Znaczy, to jest już taki flag, że nawet tam nie ma co zniszczyć, nie?
No faktycznie, faktycznie. Do...
Zniszcz polskie U F O!
Nie no, polskie U F O jest nad naszym terenem, więc no go nie ruszamy.
Dobra.
Mm, poczekaj, co tu można zrobić? Co, co może być takim chrzestem bojowym? Bo może... Hmm... Nie, tam to coś zniszczyć to jest przesada.
Wieża Maciocha.
Nie, ale wieża Maciocha to wiesz, jedno T N T postawisz na środku i coś zrobisz? Nic nie zrobisz. Yy, tylko...
Ale sam fakt, że zobaczy. Albo nie, stary, ponieważ jak tam dasz T N T, to flagi, które są na tej wieży, spadną.
No, no. O, oj, stary. Stary, to jest <laughs> najlepsze zadanie, jakie wpadłeś. W ogóle usuwamy punkt pierwszy i <laughs> zebrać wszystkie flagi z tej wieży.
<laughs>
<laughs> Ale to będzie dobre. Ej, mówię ci. Yy, dobra, zabieramy to. Yy, cyk, cyk. Mm, dobra, cyk. Zniszcz flagi wroga znajdujące się na wieży.
Króla Maciocha.
Wieży się pisze przez R Z, czy...
Tak, wieża przez Z kropką.
Okej, dobrze. Nie, poczekaj, wie... A no tak, wieża, bo to nie jest wieżyć, okej.
Znaczy, ten język polski jakiś trudny jest, nie?
No to jest takie dziwne, po co to? <laughs> Na wieży Maciocha. Cyk. I napiszmy mu w nawiasie wszystkie. O! <laughs> Dobra, to jest do, dosyć ciężkie zadanie, ale myślę, że ono jest właśnie fajne. Ty i tak od razu...
A potem, w dru- e, czekaj, w, w drugim punkcie jest e, zutylizuj flagi wroga, tak?
Nie, w pierwszym floku, w punkcie jest zutylizuj flagi wroga znajdujące się na wieży Maciocha.
Okej.
Zutylizuj. Okej. <laughs> Okay. Done. Okej, stary, jeszcze coś musimy wymyślić. Trzy zadanka, myślę, że to jest takie coś optymalnego.
Aż tyle? Ja bym jeszcze dał, dobra, to stary, pisz szybko.
Aż tyle.
E, według mnie,
Poczekaj, na pewno coś z wysadzaniem, bo to jest zawsze grube.
tak, ja jestem za wysać, wysać dwa T N T w wieży Maciocha, będzie spoko.
Zawsze grube, zawsze boli kogoś, jeżeli jest przywiązany. Nie no, to, to tam nic nie zrobi.
Ale to, to, to zaboli Maciocha, bo zniszczy mu te, mu te cegły wszystkie, rozumiesz to?
O, może, wiesz co?
Osłoni obsa.
Po, po, napiszmy, że yy, z, wysadź pięć, nawet dajmy pięć T N T, ale poczekaj, dobra, da, dajmy pięć, może będzie musiał jedno ogarnąć chociaż, wiesz, żeby nie było aż tak łatwo.
Ja mam przy sobie cztery, więc cztery napisz. Mhm.
pięć T N T na terenie gangu Polski.
Wroga.
Okej. <laughs> Więc tak, robimy coś takiego. Yy, chyba, chyba serio, to już będzie takie właśnie dosyć grube zadanie, ale musi być jeszcze jakieś trzecie, które jednak dowiedzie też, że mm, on jednak się postarał i coś zrobił.
O, już wiem! Zabij dowolnego członka gangu Polski.
Ty, to może nawet cztery zróbmy te zadania, bo to jest takie Myślę, że dosyć łatwe. Poczekaj. Mm.
No nie, to jest trudne, żeby w ogóle na kogoś trafić, nie?
Poczekaj, ale trzy zadania i jedno z zabiciem. Myślę, że czwarte zadanie może być te najtrudniejsze i właśnie to będzie zabicie. I ja bym dał jakieś trzecie, typu, żeby coś podkraść. Albo zdobyć, żeby zdobyć, wiesz, dla nas.
Okej, dobra.
Po prostu w dowolny sposób.
Okej. Zdobądź... O, już wiem, stary, już wiem co.
Zdob... Okej, mów.
Zdobądź dwadzieścia siedem staków trzciny.
dwadzieścia siedem staków trzciny cukrowej. Okej. Okay.
R Z jakby co.
Tak, wiem, wiem. E, więc serio, e, zdobądź dwadzieścia siedem staków trzciny cukrowej. E, myślę, że to jest naprawdę dosyć mocne zadanie, że...
No oni to co mają sporo przez Bobo, nie?
Hmm, i przynieś na nasz cudowny teren. Dobra, czwarte zadanie.
To jeszcze, to, to stary, wiesz co, i, jeszcze zrobię to czwarte i polecimy się z nich znowu pośmiać, okej?
Zabij.
Dawaj, stary.
<laughs> Dobra, dowolnego y, członka gangu. Poczekaj, a nie, ga- gangu z dużej, y, gangu i Polski.
Mały bym dał, to jest gigant, nie?
Mm, z... <clears throat> Okej, dobra, dowolnego członka gangu Polski, poczekaj. O, ty, tu jeszcze coś było nie tak. O, teraz jest wszystko git. <laughs> Chyba tak to powinno właśnie być, więc serio. Yy, poczekaj, poczekaj, stary, tak sobie myślę jeszcze chwilę. Hmm. Musi to przecież nam jakoś chyba udowodnić, co nie?
On z tego pewnie odcinek nagra, wiesz?
A, wszystko, wszystkie, wszystko to mu- musi zostać udowodnione w do, dowolny sposób.
Na materiale wideo. W, nawi- w nawiasie materiał wideo, zdjęcia, screeny, nie?
E, z, filmik, zdjęcia lub sceny.
S S.
Okej, dobra, tak to napiszmy yy, i taką książeczkę mu zostawiamy. Itemki, które mu mogą się przydać, możemy mu jeszcze dać. T N T-ki są, ja bym dał mu dwa, żeby jednak te dwa jeszcze sobie skraftował.
No.
Yy, myślę, że serio, jest do, do, to tak wiesz, będzie mu ciężej. Yy, co jeszcze można z-, dodać?
Dobra, stary. Daj mu tutaj jeszcze ręczniki, tutaj włóż.
Okej, dajmy mu jeszcze to, to i serio. Mm, tego nie ma co dawać, bo będzie taki zdziwiony.
Dobra, stary.
Myślę, że to wystarczy.
Chodź polecimy na stronę teraz, chodź polecimy się, pośmiejemy.
Tylko daj perełkę, ziomek, bo mi się skończyły.
Dobra, chodź się pośmiejemy, to dawaj, pośmiejemy się tam.
Dobra, lecimy, lecimy.
<laughs> Co to w ogóle ma być?
Chodź, ocenia... Może zróbmy tak. Pooceniajmy sobie te wszystkie budowle. <laughs>
Dobra, nie, tylko Maciocha sobie oceńmy.
Okej, dobra, lecimy do Maćka.
<laughs> Bo on jest świetny.
Maciek jest normalnie koksem.
On wystarczy. Bo, bo, bo wie, jaka jest nasza opinia na, na temat jego, jego lepianki, nie?
Dobra, <laughs> no to...
To jest, to jest nawet nie lepianka, to jest bardziej szałas.
Dobra, podchodzimy właśnie na teren. Nie ma tu żadnej ścieżki, nie ma żadnego wygodnego dojścia, jedyne co to można jakoś dopłynąć, ale nie ma to sensu, bo to jest mała odległość. Eee, tu jakaś lepianka, mm, taka malutka. Nie, pewnie ty...
Ale ten od świętego Mikołaja, zobaczmy co dostał. O! Dostał flagę Ameryki, dobrze, dobrze Macio.
<laughs> A, ależ tos.
Szanujemy, sztos prezent, naprawdę.
Dobra, zobaczmy, co tu jest dalej. Hmm. O, jest tu jakieś wyrko żółte.
Ale mam miecz.
E, co tu jest?
To jest. Czemu mam taki dobry miecz?
Co jest? Ej, bez kitu. Co, co on, skąd on to ma?
Od kogo on go dostał? Bo samego nie zrobił, bo nie jest w stanie.
Miecz świętego Mikołaja? A nie, jeszcze lepszy ma. Ej, bez kitu. On go ukradł, czy co? Ej, wow.
Mamy, mamy wszystkie miecze w mieście.
W ogóle przypadkiem odłożyłem e, do skrzynki mój miecz. E, można. Jakaś tabliczka można. Hmm. Ten pokój akurat nie jest najgorszy.
Można jak najbardziej.
On wygląda nawet całkiem spoko. Ale no, pewnie elvisoo go budował.
Podpiszmy, że to... Tak! elvisoo teren. O, El- elvisoo teren.
<laughs> Więc dobra, stary, naprawdę to, to myślę, że jest konkretne.
Po polsku, dobra.
Serio, więc y, ja jestem za tym, że ten odcinek możemy już w tym momencie skończyć, więc y, koniecznie, ale to koniecznie w tym momencie zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Byłoby mi naprawdę mega milutko, gdybyście ten kanał zasubowali, bo na sto tysięcy subów, tak, już na tylko sto tysięcy subów zakładam drugi kanał, na którym będą codzienne filmiki, rozumiesz, ziom, codzienny filmik.
Oj tak. Agentix Games Plus.
Oj tak, to jest coś, więc serio, ten kanał koniecznie będziesz musiał oglądać, mówię ci, bo inaczej przyjdzie elvisoo i odgryzie ci ucho, a to jest, no, no, to jest bardzo, bardzo niefajne, yy, więc nie polecam nikomu nie subskrybować, chyba lepiej zostawić subika i, i, i mieć pewność, że nic się nie stanie, bo ja nie gwarantuję, że elvisoo przyjdzie, ale jest taka duża szansa, więc no, no nie fajnie by było.
To jest nieprzyjemne. No jak subujecie, to jest zdrowa szansa, nie?
No właśnie, więc ziom, yy, ja jestem teraz za tym, <laughs> żeby po prostu ten odcinek zakończyć, ale nie, nie, jeszcze sekundka, gościu, jeszcze sekundkę cię przytrzymam. Yy, ziomek, mam Instagrama, link jest w opisie, yy, wbijaj tam, bo serio, codziennie, nie no, może nie codziennie, ale często właśnie się tam coś dzieje, jakieś fanarty, jakieś pytania możecie mi tam zadawać, więc serio, myślę, że to jest właśnie najlepsze miejsce do tego, więc koniecznie subskrybujcie, obserwujcie, a ziom, na tym odcinku to byłoby już na tyle. Ja byłem Agentix, do zobaczenia na następnych, no i cześć!